Witamy na filmiku z serii Wasze pytania, nasze odpowiedzi. I dzisiejsze pytanie brzmi: ważne jest, aby jeść jak najlepszej jakości jedzenie, ale takie pokarmy są teraz już coraz droższe i nie zawsze stać nas, żeby je kupować. Co wtedy? Wiem, że dużo mówicie o energetyce jedzenia. Czy możecie coś więcej o tym powiedzieć? Otóż <clears throat> nasza podstawowa zasada brzmi: kupuj najlepsze jedzenie, na jakie cię stać.
Dokładnie. Przede wszystkim jeszcze jedna druga zasada, jedz spokojnie i w nastawieniem, że to jest najlepszy pokarm, jaki jest dla ciebie, jaki możesz spożywać.
Jaki możesz spożywać? Bo ta druga zasada wiąże się z tym, że musi być zero napięć. Jeśli z jedzeniem wiąże się napięcie, to w żaden sposób nie będzie to zdrowe odżywianie. Nawet jeśli pokarm, który spożywasz, będzie najdroższy, najbardziej bogaty w witaminy, enzymy, mikroelementy, to napięcie zapobiegnie jego transformacji i wchłonięciu.
To znaczy, no tak, dokładnie. Napięcie spowoduje, że w ogóle nie będziesz wchłaniać, ten pokarm może przejść przez ciebie i stawiały pieniądze, które wydasz, najlepszy pokarm pójdzie na marne. To wszystko się dzieje przez to, że z punktu widzenia medycyny zachodniej nerw błędny, który sobie biegnie, unerwia tutaj całą klatkę piersiową, potem większość układu pokarmowego będzie powodował, że jeżeli ty jesteś w stresie, <clears throat> czyli w reakcji walcz i uciekaj, będziesz po prostu wydzielała hormony bardziej stresu, a nie hormony, które powodują spokój, że tak powiem, i gromadziły zasoby, czyli hormony anaboliczne.
Tak. No właśnie, ponieważ mamy dwa takie rytmy, dwa przeciwstawne rytmy w organizmie.
Przeciwstawne.
Mamy rytm walcz i uciekaj i mamy rytm odpoczywaj i traf. I w momencie, kiedy przy jedzeniu powstaje napięcie z jakiegokolwiek powodu, organizm przełącza się na tryb walcz i uciekaj i wtedy trawienie schodzi na drugi plan i tam nie idzie energia, ono nie jest wtedy priorytetem.
Znaczy, też stare teksty chińskie mówią, że wszystkie choroby są od ducha, czyli to też można powiedzieć, że wszystkie choroby są od naszej psychiki, naszego nastawienia, czy mamy radość w życiu, czy nie mamy radość, czy cieszymy się z pokarmu, który jemy. Jeżeli nawet się cieszymy z tego pokarmu, który jemy, to nawet jak on będzie bardzo niezdrowy, w cudzysłowie, bardzo niezdrowy, to i tak wyciągniemy z niego najlepsze, co będziemy mogli. I tak samo było wcześniej, no, też jak uczyliśmy się w szkole pięciu elementów akupunktury, to profesor Worsley pisał tam, że zastanawiał się zawsze, jak tam jakieś dzieci widział, które tam zjadały jakieś, nie wiem, co to węgiel, nie, to było coś takiego dziwnego, nie wiem, jakieś nawet nie, co normalnie byśmy mogli powiedzieć, że niejadalne jest.
Ciast.
Nie wiem, czy one tam coś trochę węgla brały, czy do siebie, do ust. W każdym razie on się zastanawiał, że prawdopodobnie one coś z tego wyciągały, no bo on żył w tych czasach, gdzie w Anglii może była duża bieda, powiedzmy, po wojnie. I widział takie dzieci, biedne dzieci, które gdzieś tam takie coś robiły i prawdopodobnie może potrzebował jakiś rodzaj minerałów, które nie dostawały w jedzeniu i sobie uzupełniały w ten sposób, bo to dzieci, pamiętajmy, że robią to instynktownie i nie myślą, tylko po prostu coś im smakuje albo nie smakuje, albo mają potrzebę włożyć do ust i po prostu one to robią, tak?
Nie dostawały w jedzeniu.
A my jako dorośli sobie już racjonalizujemy, o, to jest zdrowe, to jest niezdrowe, to jest takie, owakie. Wszystko, nawet najzdrowsze, jak przesadzimy, to będzie chorobotwórcze, a jak po prostu w małych dawkach zastosujemy, albo w odpowiednich dawkach, to będzie właściwe dla naszego organizmu.
No ogólnie, jeśli jesteśmy przy profesorze Wolseley, no to on mówił, że nawet z ciastka z kremem zjedzonego z przyjemnością i radością można wyciągnąć dużo więcej tego odżywczego Qi niż z brązowego ryżu z jarmużem, który jest jedzony z przymusem, z takim napięciem, że ja muszę to zjeść, bo jest zdrowe, ale w ogóle mnie to jedzenie nie cieszy.
A to samo mówił Claude Dioloza, jak na przykład był cały wykład. Claude Dioloza to był autorytet w tej dietetyce takiej, której na początku się uczyliśmy, która dominuje do tej pory w Polsce i on też jakby całe schematy mówił, że tego wolno, to nie wolno, całe tabelki i tak dalej, a potem na końcu było, że najważniejsze właśnie, żeby mieć przyjemność z tego, z tej, na przykład, nie wiem, ktoś tam uwielbia kawę, czy tam ciasteczko do kawy i po prostu jak to zjemy z takim nastawieniem, że to jest po prostu dla nas coś wspaniałego, to nagle wyciągniemy wszystko, co najlepsze z tego pokarmu, mimo tego, że teoretycznie to może być niezdrowe, ale w tym przypadku może być to zdrowe. No, nie, ciężko nam to powiedzieć.
No i tak samo teraz nasz nauczyciel Jeffrey Yuen to samo mówi. Mamy 5-dniowy wykład z odżywiania według medycyny chińskiej. Opowiada nam rozmaite, bardzo ciekawe rzeczy, a na samym końcu mówi najważniejsze, żeby mieć radość z jedzenia. Tylko nie chodzi o taką radość, że to jest kompensacja jakiegoś braku w życiu, że ja tutaj jestem nieszczęśliwa, niespełniona, nienawidzę swojej pracy, nie lubię miejsca, w którym mieszkam, może mój związek się wali, więc ja sobie znajdę radość, nie wiem, w jedzeniu czegoś tam słodkiego.
Tak, albo matka mnie nie kochała i potrzebuje słodkiego na przykład.
Nie, nie. Tak, w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby mieć prawdziwą radość z jedzenia. To znaczy, że ja siadam do posiłku z radością, to co widzę sprawia mi radość i przyjemność, zjadam z przyjemnością i po jedzeniu czuję się dobrze, czuję się wzmocniona, czuję, że mój organizm przyjął to, co zjadłam i korzysta z tego, a nie, że jestem ociężała, że mam wyrzuty sumienia, że mój żołądek to jest jeden wielki kamień, który przestał trawić. To wtedy na pewno nie była radość z jedzenia.
Tak, to chodzi o tą radość z jedzenia, radość z przygotowania tych potraw, po prostu radość z tego. I też jeżeli jesteśmy zrównoważeni, to po prostu jemy tyle, ile nam potrzeba tak naprawdę. Że po prostu czujemy, że nasycimy się tym, co tam jemy i po prostu nagle stwierdzamy, że okej, już mi wystarcza na przykład, mimo tego, że zostało mi jeszcze na talerzu, ale już tego nie zjem po prostu, albo zostawię to na później, albo w ogóle nie zjem, ponieważ wiem, że mój organizm tyle potrzebował tego, konkretnie tej potrawy czy tego produktu i więcej nie potrzebuje.
My tutaj praktykujemy to podejście na tym wyjeździe, gdzie jedzenia jest w bród. Obserwujemy ludzi, jak oni jedzą, jedzą kilka razy dziennie, jedzą tak naprawdę niektórzy przez cały dzień, dlatego że to jedzenie jest dostępne i z jakiegoś powodu ci ludzie chłoną i chłoną, być może kompensując jakieś braki.
Być może mieli jakieś traumy rodowe, gdzie na przykład był brak jedzenia i teraz muszą to nadrabiać. Nie wiem, różne są jakby podłoża, dlatego to, co mówiliśmy, zawsze trzeba pogłębiej trochę dojść do jakiejś przyczyny, dlaczego to robimy.
I my w tej całej obfitości jedzenia, obfitości napojów praktykujemy właśnie radość z jedzenia i zaprzestanie jedzenia, zaprzestanie picia wtedy, kiedy czujemy, że już ten głód, który był, się spełnił. Staramy się, uczymy się nie przekraczać tej granicy.
Co nie jest takie łatwe, bo w czasach dobrobytu i jest obfitości, gdzieś jest po prostu wszystko tego jest jedzenia, jest po prostu, my jemy bardzo mało, po troszeczku, jakby to bardziej celebrujemy i bierzemy tylko to, co jest ciekawe dla nas, czyli na przykład nigdy tego nie jedliśmy, albo co jest, jak tutaj smakuje.
<laughs> Nie jest łatwo. W czasach obfitości tak, jest dużo pokus. To jest tutaj lokalne, albo jest akurat w sezonie tutaj, prawda?
Tak, tak. Tak, i po prostu tak, i sprawdzamy to, sprawdzamy i po prostu nawet jak po troszeczku każdego weźmie się, to się okaże, że i tak to jest dużo, więc to jest naprawdę pełna obfitość i no i trzeba jakby wiedzieć, <laughs> kiedy powiedzieć sobie dość.
Więc no. Tak, więc w podsumowaniu nasza rada, jeśli chodzi o jakość jedzenia, które to jakościowe jedzenie staje się coraz droższe, oczywiście my o tym wiemy, zdajemy sobie z tego sprawę, więc nasza rada jest taka: kupuj najlepsze jedzenie, na jakie cię stać. Nie napinaj się, po prostu przyjmij, że to jest najlepsze, co możesz zaserwować sobie, zaserwować swojej rodzinie. Przygotowując posiłki, rób to z miłością, z radością. To również transformuje pokarm, bo pamiętaj, że ten posiłek, który później spożywasz, to nie jest tylko energia tego wyjściowego produktu spożywczego, ale to jest również energia twoja jako kucharza. To jest również energia, która tworzy się później w czasie spożywania posiłku przy stole, więc jeśli jest to spokój, wzajemny jakiś, nie wiem, szacunek, wzajemna miłość, jakieś tak celebracja, tak docenienie tego, co jest na stole, to ta energia również transformuje ten produkt wyjściowy, który leży na talerzu.
Celebracja rodzinna i tak dalej. Chodzi nam o to, że ten układ pokarmowy musi być w spokoju, musi odpowiednio wszystko się wydzielić i pamiętajmy, że organizm jelito cienkie, według medycyny chińskiej jest tak, no i zachodniej też, jakby sortuje sobie pewne rzeczy, co nam potrzeba. I to sortowanie jest takie, że wybieramy, organizm decyduje, jeżeli my w to wierzymy, że organizm wybierze to, co jest potrzebne i dopuści do tej krwi i to się wchłonie albo się nie wchłonie, albo po prostu wyjdzie dolną częścią tej tuby układu pokarmowego, dolnymi otworami.
Dolnymi otworami.
Po prostu albo wchłonie się, albo się nie wchłonie. I to mądrość tego organizmu jest taka, że on wie, co jest najlepsze. Po prostu my wierzymy, że organizm jest samoregulującym się systemem i on sam reguluje i dlatego on będzie wiedział, co dla niego jest najlepsze, pod warunkiem, że jest w równowadze. Jeżeli on jest w fazie walki, ucieczki, to już może tak to nie działać. Więc ten czynnik emocjonalny jest bardzo, bardzo ważny. Dlatego zwracamy na to uwagę. A tak to kupuj najlepsze pokarmy, na jakie cię stać i pamiętaj o tym, że też ta obróbka, tak jak Małgosia mówiła wcześniej, jest bardzo ważna, czyli jak to doprawisz, przygotujesz, podgrzejesz, obrobisz, to też ma znaczenie, z jaką intencją to zrobisz.
No i z jaką intencją to robisz, w jakim nastroju.
I tak naprawdę pamiętaj, że to wszystko, pamiętaj, że wszystko, co żyje, ekstrahuje, na przykład jak roślina ekstrahuje to z ziemi, to ona tak ekstrahuje to, co jest najlepsze dla niej. Tak samo zwierzę, to co je, to też ma swój układ pokarmowy, swoją wątrobę, nerki, ona też oczyści to i wyekstrahuje to, co jest najlepsze, wyprodukuje to, co jest najlepsze dla swojego ciała. I tak samo my robimy, dokładnie jest taka sama zasada. Więc nawet się nie przejmujmy, czasami może być nawet jedzenie przetworzone, ale ono, pamiętajmy, że to są młode zwierzęta na przykład, które też są nastawione na przetrwanie i życie i one pobierają najlepsze, co może być z tego pokarmu i są młode przede wszystkim. Młody organizm się adaptuje do wszystkiego.
Tak, i ja tutaj się tak jeszcze wyrywam do tego, żeby powiedzieć, że jak jesteś na wyjeździe, gdzie tak jak my teraz, nie masz za bardzo wpływu na to, jaki rodzaj, jaka jakość pokarmów jest ci serwowana i jaka energia towarzyszyła obróbce tych pokarmów, no to weź to, co masz na talerzu, pobłogosław to, czyli jakby wyślij temu swoją najlepszą intencję i tak zestrukturyzowane pożywienie zjedz.
Intencja. Tak. A jeżeli byś chciał się dowiedzieć więcej na temat właśnie strukturyzacji wody, to po prostu zapraszam na nasze szkolenie związane z nawodnieniem, bo tam będziemy to dokładnie omawiać na podstawie nauki. Tak naprawdę nauka dzisiaj potwierdza to, że jaką strukturę robimy, jak strukturyzujemy tą wodę, to taki się ten produkt robi. To jest niesamowite.
Tak, bo właśnie chodzi o to, że strukturyzowanie jedzenia to jest strukturyzowanie wody w jedzeniu, ponieważ odpowiednia struktura wody, czyli przekształcenie wody do czwartego stanu skupienia, to jest kluczowa sprawa dla zdrowia i życia naszego organizmu.
I naprawdę można się z tego śmiać, ale nauka to potwierdza, więc
Potwierdza. I też to mówimy o tym więcej w jednym z naszych tutaj filmików właśnie z serii pytania i odpowiedzi, tam gdzie mówimy o tym, jak my postrzegamy komórkę. Tam mówimy o nowoczesnej biologii wody doktora Polaka.
tego zapraszamy.
Dziękujemy za to pytanie.
Dziękujemy.
Mamy nadzieję, że nasza odpowiedź była pomocna i zapraszamy na kolejne nasze filmiki z serii Wasze pytania, nasze odpowiedzi.
Tak. Jeżeli ci się podoba, może dać łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał, dać komentarz na dole w celu pozycjonowania się albo na przykład podzielenia się swoją opinią na ten temat. Zapraszamy. Do zobaczenia.